Hej kochani, właśnie przyszłam z pracy i czekała na mnie paczka. Jest to paczka, oczywiście od razu zauważyłam już po samej taśmie od Na Piękne Włosy, od hairytalecosmetics. Co pierwsze rzuca mi się w oczy, to kod, który będzie tutaj od hairytalecosmetics dla Was. Jest to kod, dzięki któremu dostaniecie minus 10% na wszystko. Wow! Na wszystko w sklepie Na Piękne Włosy, także jeżeli chcecie sobie z niego skorzystać, to proszę bardzo, tutaj macie ten kod. Hairytalecosmetics wypuściło nowość, która na pewno się tu znajduje. Z tego co widzę, to jest tutaj również ośmiorniczka. I słuchajcie, mamy tutaj pokazane, że ośmiorniczka jest smutna przed poznaniem nowej wcierki, potem, że wygląda tak podczas wcierania i po zastosowaniu wcierki wygląda tak. Ja często widziałam te maskotki, ale jeszcze takiej nie mam. A może fajnie się sprawdzi do ASMR? Na pewno ją wypróbujemy. I tu jest właśnie przed wcieraniem, a teraz zmienimy ją w zadowoloną. A tak jest po wcieraniu nowej wcierki. Zaraz znajdziemy tę wcierkę. Nie mam pojęcia jeszcze, gdzie się kryje. Wiem, że mają być tutaj też dodatkowe produkty, które po prostu już mi się skończyły, które bardzo polubiłam. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to peeling kwasowy, który kocham. Jeżeli szukacie peelingu kwasowego, który naprawdę będzie działał, będzie przyjemny też dla skóry głowy, będzie dawał przyjemne uczucie świeżości, ale też nie będzie Wam tej skóry głowy podrażniał, to ja uważam, że to jest super rzecz. Oczywiście w moim przypadku się to sprawdza, musicie zobaczyć, czy u Was również, ale bardzo, bardzo go lubię i bardzo chciałam, żeby znalazł się w tej paczce. Delikatny peeling regulujący do skóry głowy. Też spoko sprawa, chociaż tak jak mówię, ja jestem zakochana w tym kwasowym. I dalej zobaczmy, co się znajduje. Gdzie jest? Ja szukam tej wcierki. Wow! Tak wygląda wcierka, słuchajcie. Jest to wcierka, która do mojego typu włosów, do mojej skóry głowy może się super sprawdzić, bo jest to wcierka normalizująca do przetłuszczającej się skóry głowy, a taką właśnie mam. Dajcie znać, czy macie już swoją wersję, bo to jest nowość w hairytalecosmetics. Jest to lekka wcierka z ekstraktem z piołunu i azeloglicyną. Normalizuje wydzielanie sebum, działa uspokajająco na skórę głowy. Pomaga unieść i odbić u nasady, przedłuża ich świeżość. I fajnie w sumie, że jest plastikowe opakowanie, bo jest lekkie, poręczne i na pewno będzie wygodne w użytkowaniu. No i super, że jest ten aplikator. Ja kocham takie aplikatory, można naprawdę super sobie właśnie na skórę głowy taką wcierkę zaaplikować. Także jestem bardzo, bardzo jej ciekawa i myślę, że będzie pewnie moim ulubieńcem, dlatego że ja myję włosy i skórę głowy codziennie. Więc jeżeli chociaż troszeczkę przedłuży mi świeżość mojej skóry głowy tutaj i włosów od nasady, to będzie super sprawa.
Jeszcze z serii Murki, kojący szampon do przetłuszczającej się skóry głowy. Bardzo, bardzo go lubię. W ogóle, jeżeli chodzi o szampony z hairytalecosmetics, to polecam Wam naprawdę wszystkie. Bez wyjątku. I najlepszym, takim najlepszym, który ja kocham, jest oczywiście Dragon szampon oczyszczający, na pewno wiecie który. To ten szampon jest moim ukochanym. On ma zapach czegoś, co przypomina mi o czymś z dzieciństwa, ale nie wiem o czym. Dlatego ja go tak bardzo kocham. Kolejną rzeczą, którą tutaj widzę, to jest nawilżający krem myjący do suchej i wrażliwej skóry głowy. Czegoś tak bardzo delikatnego też chciałam sobie właśnie wypróbować. Jeszcze go nigdy nie testowałam, więc nie mam o nim pojęcia. Jeżeli coś o nim wiecie, jeżeli macie z nim jakieś doświadczenia, to oczywiście piszcie, jestem bardzo ciekawa. Jeden z moich ulubieńców, czyli maska Malinois. Podobno się nie czyta Malinois chyba, tylko Malinois, nie jestem pewna. Ta z pieskiem, na pewno ją znajdziecie. Jest świetna. Jeżeli danego dnia nie macie pojęcia, jaką maskę, jaką odżywkę nałożyć na swoje włosy, to nałóżcie sobie właśnie pieska. O, to jest mój ukochany szampon, słuchajcie. Dragon Wash. Oczyszczający szampon. To jest mój ukochany szampon i naprawdę nigdy nie chciałabym się z nim rozstawać, bo to jest coś, co ja po prostu kocham używać. I właśnie jedną butelkę już wykończyłam, tu mam kolejną, także super. Orzechowy krem myjący do suchej skóry głowy, kocham go. Kocham go, miałam go 2 razy i za każdym razem sprawdzał mi się cudownie. On jest delikatny, ale ku mojemu zdziwieniu bardzo, bardzo dobrze domywa skórę głowy. Także <sighs> słuchajcie, no ja rozumiem wszystkie włosomaniaczki, które kochają produkty od hairytalecosmetics, bo ja sama je pokochałam i naprawdę, słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam teraz mojej pielęgnacji bez nich. Tutaj odżywka emolientowa do średnio porowatych włosów, która świetnie mi się sprawdza. Kocham tę do niskoporów, a ta okazała się również cudeńkiem dla moich włosów. Poza tym szata graficzna kocham po prostu. I następna, powiem Wam, że ja, czego mi brakuje jeszcze w ogóle w hairytalecosmetics, co mogłoby się kiedykolwiek pojawić, to proteinowa, ale nie maska, tylko odżywka, żeby to było w takiej formie, jak jest właśnie to i żeby to była proteinowa odżywka. To ja bym w ogóle była w siódmym niebie, bo odżywkę humektantową bardzo, bardzo lubię i fajnie by było, jakby kiedyś pojawiła się proteinowa, ale właśnie nie maska, tylko odżywka, coś lżejszego. Bo tutaj mam właśnie maskę. Oczywiście jest spoko, dlatego że no jest to coś konkretnie proteinowego, a ja bardzo lubię mieć produkty właśnie czysto, wiecie, humektantowa, proteinowa, emolientowa i wtedy już wiem co z czym i jak to połączyć, nie? Także tak jest mi o wiele łatwiej. Może kiedyś to stworzą, ale jakby była odżywka proteinowa właśnie w takiej troszkę lżejszej formie niż maska, to byłoby również cudownie. A maskę proteinową również oczywiście polecam dla osób, które, tak jak mówię, po prostu protein w swojej pielęgnacji potrzebują, a potrzebuje każdy, albo lubicie właśnie mieć taki podział jak ja, emolienty, humektanty, proteiny, dziękuję, dobranoc. Tutaj mamy wypełniacz, żeby wszystko przetrwało. I właśnie, słuchajcie, paczki przychodzą do mnie tutaj do Niemiec i one zawsze dochodzą w całości. Nigdy, nigdy nic nie jest wylane, nigdy nie jest nic, wiecie, rozwalone. Te, które mają, widzicie, te właśnie po prostu otwierane dzióbki, są fajnie zabezpieczone taśmą, ale jak widzicie, to jest tylko drobny kawałek tej taśmy, także też nie jest tak, że wiecie, poowijane tym plastikiem są, tak jak czasami też to bywa w różnych przesyłkach. No i tutaj mam coś, jestem ciekawa w jakich kolorach, bo poprosiłam, żeby w paczuszce znalazły się jedwabne gumki do włosów i wysłałam dwa różne zestawienia kolorystyczne. Jestem bardzo ciekawa, jakie znalazły się w tej paczce. Także zobaczymy sobie razem, bo powiem Wam szczerze, że przez ten woreczek nic nie widać. Okej. Okej. O, one są bardzo ładne. Taka jaśniejsza, taki kolor, jakby można by powiedzieć cappuccino. Jaśniutki róż i fiolet. Także wszystkie bardzo, bardzo piękne. Wydaje mi się, że na co dzień najczęściej będę używała właśnie tej, a te bardziej do konkretnych stylizacji. Jak będę miała coś różowego na sobie czy fioletowego, to wtedy użyję właśnie tych gumek. Bardzo dziękuję hairytalecosmetics za tę przecudowną paczkę. Wy wiecie, że ja się zawsze cieszę jak dziecko, kiedy dostanę od Was kolejne kosmetyki, bo tak naprawdę Wasze kosmetyki zmieniły moją włosingową pielęgnację i ja naprawdę nie chcę się z nimi rozstawać. One są cudowne, słuchajcie, one są naprawdę cudowne. Także jeżeli jeszcze nie testowaliście, no to pamiętajcie, że macie kod minus 10%, tutaj jeszcze Wam go podam, na całe zakupy w Na Piękne Włosy, także nie tylko to musi być hairytalecosmetics, mogą być też inne produkty. No i koniecznie wypróbujcie tę nową wcierkę, bo myślę, że to będzie hit i uważajcie, żeby się nie spóźnić, bo zawsze może być tak, że się spóźnicie i będziecie chcieli ją kupić, kiedy będzie już wyprzedana na przykład. Także myślę, że to jest warte wypróbowania. No i tak jak mówię, jeżeli lubicie dbać o włosy, to naprawdę znajdziecie w tej marce wielu swoich ulubieńców. Także ja jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie tego. Bardzo się cieszę na te wszystkie kosmetyki i dziękuję hairytalecosmetics i osobom tam pracującym z całego teamu. Dziękuję Agnieszce Niedziałek, że mogę mieć z Wami taką współpracę i dostawać właśnie takie cudowne kosmetyki. To jest dla mnie mega, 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 mega wyróżnienie. Dziękuję jeszcze raz i pięknego dnia!